Płakałem jak dziecko przez pół godziny i błagałem Matkę Boską, żeby mi pomogła. W Norwegii niestety te uśmiechy nie są szczere. Ja nie wiem, czy ja w ogóle w życiu dobrze postępuję.
Jasne.
Święty nie byłem. A może Bóg tak chciał?
Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj będę rozmawiał z Tomaszem, który po siedmiu latach wrócił z Norwegii, pracował w Norwegii jako malarz i w ubiegłym roku wrócił do Polski. Cześć Tomek.
Cześć, witam. Ja, ja miałem sytuację tego typu, że dużo moich znajomych przyjeżdżało, oni tak fajnie ze mną rozmawiają, wszystko, Tomek, super, odzywamy się, ej, tylko do Norwegii. Koniec. Nie ma tematu w ogóle.
Mhm, mhm.
Zero. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
No bo właśnie takie są opinie, że jak Polacy za bardzo za granicą, to ciężko, nie, nie trzymają się, ciężko to się w wielu przypadkach układa po prostu. Nie, nie, nie.
Tak, tak.
Powinni sobie zdecydowanie więcej pomagać. Czyli mówisz, że ta tęsknota była, jak, jak pracowałeś w Norwegii.
Zawsze była. Zawsze była tęsknota i, i, i zawsze pamiętam, jak przyjeżdżałem do Polski raz na jakiś czas, bo potem to się zdarzało sporadycznie, to po prostu się nie chciało się wracać.
Mhm.
No człowiek musiał wracać, no bo trzeba było zarabiać pieniądze, tak?
Jasne.
To jest logiczne. No ale, ale tęsk, to Polska jest pięknym krajem i, i, i naprawdę.
To prawda.
I sama ta wiara w ludziach, tutaj tam na Podkarpaciu, gdzie mieszkam, to tam po prostu każdy jest miły. To jest taka właśnie Norwegia, tylko o co chodzi? Ten uśmiech ludzi i to słowo jest szczere. W Norwegii niestety te uśmiechy nie są szczere, no bo człowiek, który tu ci pomoże, tu nie, tutaj jest szczery, miły, fajny, a zapytasz się go o pomoc, to on ci za darmo nie pomoże.
No tak.
Nie ma, nie ma pomocy za darmo w Norwegii. Jak zauważyłeś, wszystko jest za pieniądze.
Tak.
Wszystko.
A mówiłeś o tym, że z biegiem czasu zacząłeś nabierać tego przekonania, że ten pobyt twój w Norwegii to nie do końca jest to, co chcesz robić.
Tak.
A czy był jakiś punkt przełomowy, za którym to już wydawało ci się zupełnie jasne, ten, to, że, że chcesz wracać, coś ci wydarzyło?
Był.
Jak to wyglądało?
Tak, tak, był. Miałem sytuację tego typu, jak byłem w Polsce, ja miałem wracać normalnie, bo przyjechałem wtedy do Polski akurat, bo córka była w Polsce, przyjechałem do córki, do, bo moja córka też zjechała do Polski na stałe w zeszłym roku. Z żoną. Dalej mówię żona, no bo ale jesteśmy małżeństwem, prawda?
Jasne, jasne.
Mój kolega Marek, przyjaciel Marek Markowski, zresztą prowadzi dość taką ciekawą firmę Sport for Fun w Norwegii. Był serdecznie, to jest był człowiek, który mnie nigdy nie zostawił. To był jedyny Polak, który kiedy miałem problemy, nigdy w życiu mnie nie opuścił. A znałem go najkrócej ze z tych wszystkich moich znajomych.
Aha.
No i on do mnie zadzwonił, mieli mieć szkolenia z Polskiego Związku Narciarskiego na, na, na instruktorów zawodowych i przenieśli te Zakopanego na, do, do Szczyrku. I on do mnie zadzwonił, pyta się, ty Tomek, bo ty w Polsce jesteś, mówi, ty masz daleko do Szczyrku? Ja mówię, że nie daleko. I weź mnie odbierz, powiedz, że tam jest miejsce w pokoju, byś takim moim mentorem był, bo ty zawsze dobrym słowem mi, mi służyłeś i tak dalej, byś mnie tak podbudował.
Ja też lata, lata, długo jeździłem na nartach, bardzo dobrze.
Aha.
Więc ten, i tak pojechałem. I wtedy właśnie był przełomowy motyw taki, że myśmy w niedzielę poszli do kościoła. Tam było sanktuarium właśnie w Szczyrku. Myśmy poszli do tego kościoła, tam było objawienie maryjne, żeby jeszcze było śmieszniej.
Aha.
Śmieszniej, śmieszniej. I wtedy pierwszy raz od siedmiu lat byłem na mszy świętej całej i jeszcze po tej mszy, pamiętam, zostaliśmy, że tam się modliłem do Matki Boskiej, mówię, Matko Boska, weź mi poradź, co ja mam robić, bo ja nie wiem, co mam robić. Ja zacząłem taki mętlik czuć po prostu, że ja nie wiem, czy ja w ogóle w życiu dobrze postępuję.
Jasne.
Święty nie byłem. I to wręcz przeciwnie. I wtedy pamiętam, przełomowy motyw był taki, że we wtorek wyszedłem z domu, jedenasta godzina, w krótkim podkoszulku, pobiegłem pod to sanktuarium i klęczałem na kolanach przed tym sanktuarium. Naprawdę. I płakałem jak dziecko przez pół godziny i błagałem Matkę Boską, żeby mi pomogła.
I pomogła?
I wtedy, słuchaj, no, na drugi dzień po prostu zaczęło mi się wszystko układać. Ja od razu wtedy stwierdziłem, może nie od razu na drugi dzień, że tutaj tak, tutaj się odezwał taki pan, pan inżynier, który te materiały budowlane, te, te patentowe, które, bo on ma na to patenty wszystko, nie? Zaproponował mi, pyta się, ty jesteś w Polsce? No ja jestem w Polsce, a skąd? A tak dzwonię do ciebie, mówię, bo spotkajmy się. I wtedy mówi tak, słuchaj, mam taką robotę jedną, mam drugą, to tamto. I tak zrobię jedną robotę, potem mówi tak, ty no może by coś z tym robić, więc tam, to ja zadbałem o to, żeby to mieszalnię otworzyć razem z nim. I to tak, i tak, i tak, i tak po prostu wtedy, w ten taki dzień dokładnie, jak do mnie zadzwonił, ja widzę, no niemożliwe. Mówię, no to to musi być coś, jakiś znak po prostu, że, że ty musisz tu zostać.
I się zaczęło się układać.
Zaczęło się układać, bo odzyskałem wiarę w Boga i to była podstawa do tego właśnie, że zacząłem odzyskiwać wiarę w Boga.
A z, z, z drugiej strony powiedz, a czemu, bo mówisz, że przez siedem lat no, nie chodziłeś do kościoła zupełnie to...
Znaczy nie, że nie chodziłem, nie uczęszczałem na co niedzielną mszę świętą. O.
Tak, jasne. A jak się stało, że, że, to, że tą przerwę miałeś taką? Czy też było jakieś wydarzenie, które zapoczątkowało?
Byłem w Norwegii. Byłem w Norwegii.
Jeszcze raz?
Znaczy, czy było? No było, było, było wydarzenie, było wydarzenie, rozwód.
Aha.
Mój rozwód, to się żona mnie zostawiła po prostu i to był taki, taki powiedzmy żal do Boga, nie?
Taki pułap.
Dlaczego mi to zrobiłeś, nie?
Jasne. Dlaczego ty akurat?
Ale, ale, ale tak, a potem jak mówię po tym, po tym nawróceniu, bo to może, bo to nazwiemy jasne nawrócenie, to nie zacząłem winić Boga, tylko pierwsze co było tak, to ja też źle postępowałem.
Mhm.
A może Bóg tak chciał. I, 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 i powiedziałem tak, tak Panu Bogu w myślach, wiadomo, nie? Jak człowiek rozmawia z Bogiem, mówi, Panie Boże, wybacz mi tamtą, bo po prostu ja, ja Cię winiłem, ale niepotrzebnie, bo może to, to że teraz to, to mieszanie, mam te materiały, to może to jest to, co chciałeś, nie? Czyli zacząłem dostrzegać, że nawet najgorsze potyczki nie mogą odwrócić cię od Boga, bo wtedy jesteś jakby skierowany tą złą ścieżką. A jak idziesz tą złą ścieżkę, I, I jeszcze jedną rzecz mi dała do myślenia, takie słowa Sokratesa gdzieś tam zacząłem śledzić po internecie.
Mhm.
I Sokrates już w tych starożytności, popatrzcie, powiedział tak. Zakładając, że Boga nie ma, lepiej założyć, że On jest, bo po śmierci możesz zyskać, a nie stracić. No bo jak się okaże, że faktycznie jest piekło, to co ja zrobię?
No tak, tak. To też, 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 też to znam, tą sentencję.
No. Dokładnie.
Yy, czyli, czyli zaczęło się układać jak, jak po tym, po tym wydarzeniu i wtedy stwierdziłeś, że już chcesz wracać.
Tak.
A powiedz, co, co z kolei byś doradził osobom, które chciałyby wyjechać do Norwegii, do pracy, albo szukają pracy gdzieś za granicą?
Dokładnie. Odradzałbym od razu wszystkim. I wszystkim zawsze odradzam. I, i mało tego, szczerze powiem Ci tak, sytuacjam tego typu, jak jadą tam znajomi, którzy, a jadę, ty byłeś, dzwonią do mnie, ty byłeś, Tomek, to tam, to odradzam od razu, ale mówię, to, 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 to będzie się to, to, tak tam wygląda życie, to, to, to. I ludzie przeważnie miesiąc, po dwóch miesiącach dzwonią, mówię tak, oczywiście z przekleństwem, <laughs> znaczy takie znajomi, nie? Kura przez W, jak moja córka mówi.
No.
Ty miałeś rację, ja biorę wypłatę i spadam stąd.
Czyli podobne mają przekonanie do twojego.
Tak, ale to są przeważnie ludzie wierzący. Czyli kto szuka, kto zjeżdża, jak ja zauważyłem, jak najszybciej z Norwegii? To są ludzie, którzy są wierzący w Boga, oni szybko zjeżdżają. A ci, którzy po prostu są ateistami, czy mają tam swoje wymyślone religie, oni tam zostają.
Mhm.
Sami zauważmy, jak tam żyją Norwedzy. Tam jest kościół prote, protestancki, prawda, który uz-, nie uznaje ślubu, możesz żyć na kocią łapę i tak dalej. Albo ateiści. Proste. Czyli pieniądz. Pieniądz, pieniądz, pieniądz. Czyli pycha.
Mhm.
I tyle. I ci ludzie zostają. Bo oni od tego, oni ich lubią, wręcz, wręcz nawet ubóstwiają Norwedzy takich ludzi.
Seria filmów o powrotach Polaków z Norwegii sponsorowana jest przez Multinor, firmę pomagającą w sprawach urzędowych i uzyskaniu kredytu w Norwegii.